Czego diler narkotyków uczy nas o social mediach? Ten filmik jest dosyć kontrowersyjny, ponieważ jeden, YouTube może go zdjąć za to, że rozmawiamy tutaj o dealerze i narkotykach, a po drugie o tym, że poruszamy sam temat social mediów. I wyjaśniam to krótko. Co robi diler? Sprzedaje narkotyki. Ale czy on sam bierze te narkotyki? No nie, bo wie, jakie one są szkodliwe. I to wykorzystują niektórzy twórcy w social mediach, czyli tworzą, ale sami tego nie konsumują, bo wiedzą, że te wszystkie algorytmy i to wszystko jest nastawione po to, żeby nas osłabić. Po to, żeby przyciągnąć nas jak najdłużej do telefonu, żeby zarabiać na reklamach. To nie jest złe czy dobre. Ja tego nie bronię, ale jest to po prostu mechanizm kapitalistyczny. Kapitalizm wykorzystuje naszą ludzką biologię i to, że lubimy przyjemność, lubimy łatwą dopaminę, bo taki po prostu jest nasz mózg i taka jest nasza biologia. TikTok przyznał się do tego, że skanuje nasze siatkówki, kiedy scrollujemy i na tej podstawie dobiera content. Wiesz, scrollujesz, źrenice ci się rozszerzają, kiedy widzisz coś fajnego, coś, co ci się podoba, coś, czego chcesz oglądać więcej i w ten sposób dobiera ci tego więcej, żebyś spędzał więcej czasu, bo kiedy ty spędzisz więcej czasu, to oni zarobią więcej na reklamach. Nie zamierzam tego oceniać, mówić, czy to jest dobre, czy złe, że powinieneś zrobić to, czy tamto, powinieneś rzucić social media, albo powinieneś używać więcej social mediów, albo powinieneś używać z głową. Nie, zostawiam to dla twojej oceny i dla twojego przemyślenia. Tyle ode mnie, trzymaj się.